A ty wiesz, tym wilczurek, jak cygankę do maj, do majtek zeblek z podwórka?
O.
Nie. Jo, w letniej kuchni tutaj, a tam miałem na klucz, nie? I zapierdala, bo przyjechali i stanęli. We trzy. Nie, ale ta jedna zapierdala tam prosto, nie? On był na smyczy, nie? Nie na smyczy, tylko przywiązany był, nie? I zapierdala. Ja mówię, gdzie ty, kurwa? A ona na mnie ryczy. Wiesz?
No.
Poszedł go spuściłem. Jak kurwa dopod do niej, złapał ją za kieckę, tak i
Dobry pies.
darła się. Nie, no i ci przyjedź, kiedy do mnie, tak w niedzielę czy jak, i połóż ręce tylko na bramie czy na furtce. Zobaczysz, jak patrzy cię jebno.
Dobra. Dobra, Zdzisiu.
A wiesz od czego? Bo Peja był malutki, tak miał ile? Taki był. Lubił go w łeb walnąć i go lubił bić. On się zrobił teraz nerwowy, że jak położysz ręce, że go chcesz uderzyć.
No, no.
Weź sztachetę. Ja ci bym wyszedł i dam ci kij i przyjdź, że jakbyś chciał go uderzyć, to ja nie wierzę, żeby bezpłodnie pierdolił i żeby cię nie jebnął.
Ostry.
Ostry się zrobił i nerwowy. I na mnie, nie to, że mnie ugryzie, ale jak ktoś mu krzywdę robi, to wpadnie na mnie i chce mi to powiedzieć, że ktoś go chciał bić.
Widzisz. Mądre psisko. Dobra, Zdzisiu.
Nie, ale jak tam byś miał kaczki do łapania czy gęsi, to możesz mi dać znać, bo ja kaczki to już cztery razy u Andrzeja Tomaszewskiego łapałem i wiem, jak to się robi i w klotkach się nosi i to, nie?
Tak jest. No.
Bo nie wiem, co ty tam masz na rok.
A teraz mam gęsi tylko. Jeszcze takie młode to chuj, to jeszcze, jeszcze, jeszcze.
No ale
Ej, Zdzisiu, idziemy, bo to szkoda twojego i mojego czasu.
dziękuję.
Nie ma sprawy, na razie.
Cześć, na razie.
Yeah.